Witam w kolejnym odcinku. Dziś montujemy pompę ciepła Bosch w maszynowni, którą widzieliście w trakcie budowy. Jeśli nie, to będzie link u góry. Możecie sobie obejrzeć budowę całej instalacji. Zobaczcie, jak teraz to wszystko wygląda. Kafelkarz zrobił tutaj kawał dobrej roboty. Powycinał ładnie wszystkie kafelki. Wszystko nam tutaj ładnie zakrył. Nawet pofatygował się, żeby wykręcić zawór i ładnie kółeczko wywiercić, także kawał dobrej roboty zrobił. A teraz musimy to wszystko tutaj zamontować, ponieważ trzeba włączyć wygrzew posadzki, wszystko musi grzać. Także bierzemy się do pracy i zobaczycie, jak to wszystko wyszło. Kto, kto nie ogląda wcześniej filmu, zapraszam do obejrzenia odcinka z budowy całej instalacji. Zobaczycie, jak to wszystko wyglądało przed kafelkowaniem. Teraz wygląda tak. Pięknie. <laughs> Mamy do zamontowania jednostkę wewnętrzną, bufor, grupy pompowe, zmiękczacz i rekuperator. I zasobnik wody trzystulitrowy. Także będzie, będzie co robić. Także bez ględzenia zbędnego zapraszam do oglądania. Ok, zaczynamy montaż wszystkiego. <laughs> Timelapsik się kręci drugą kamerką. A co tutaj mamy? E, tak, wszystko przygotowane jak w programie kulinarnym. <laughs> Tylko poskładać. Wszystkie rurki, separator, naczynia, kabelki, konsola, pompa ciepła, zawory. To wszystko było wcześniej przygotowane. E, grupy pompowe, także to wszystko za chwileczkę ląduje sobie na ścianach. Także działamy.
No i spójrzcie, jak to, <laughs> jak praca idzie. Na timelapsie może nie wszystko było widać, ale to wszystko mieliśmy wcześniej już pocięte, przygotowane. W trakcie, w trakcie budowy instalacji było wszystko założone. Tu mamy podejście pod pompki cyrkulacyjne. Tu mamy dwa przewody do zaworu, e, przełączającego i do zaworu bypassowego. Do czego służy zawór bypassowy, to już Patryk wyjaśnił w filmie, link będzie u góry. Także możecie, w opisie również możecie sobie zobaczyć, do czego on tak naprawdę służy, co on tutaj robi. Warto, warto, warto się dowiedzieć. Mamy tutaj filtr, z, zawór z filtrem, przepraszam. Wyjścia do jednostki zewnętrznej, także kabelków żadnych tu od dołu nie będzie. Chyba tylko internetowy, który musi tutaj wejść we wtyczkę. Przepraszam, nie pokazałem. Stąd wyjdzie i wejdzie we wtyczkę. Do czego jest ten zawór? O, to jest bardzo fajna rzecz. Ułatwia bardzo y, rozruch instalacji, ponieważ możemy sobie zakręcić, odkręcić tu zawór i przepłukać y, przez obie jednostki, wypuścić całe powietrze i startuje jednostka bez problemu. Warto to założyć. Separator powietrza i cząstek stałych. Oczywiście możemy tutaj już wstawić tryb taki, jak to nazwać, profilaktycznie lub w stu procentach przepływająca woda przez separator. Także kilka funkcji. Cała elektryka. Nowa zabawka. Kurczę, za jasne światło. Nowa zabawka, etykiety do przewodów. Taka drukareczka Nimbot. Zakupiona oczywiście na AliExpress, ale bardzo ułatwia później, później wszystkim życie. No i spójrzcie, grupy pompowe bez kabelków. Kabelki wszystkie były wyprowadzone tyłem, puszczone były sobie w peszle pod pompę. To samo mamy tu z czujnikiem temperatury bufora, to teraz zaraz będzie wycięte. Także Dopełnianie instalacji. Także łatwo będzie uzupełnić ciśnienie. Celowo dałem też manometr z tej strony, żeby było widać, nie trzeba było patrzeć na, na manometr, który jest w pompie ciepła lub ten, który będzie u góry w grupie pompowej. Zasobnik. Mamy czujnik wypuszczony, dodatkowy przewód klient sobie zażyczył do grzałki, ponieważ ma, będzie miał fotowoltaikę i może będzie chciał sobie używać grzałki. Trudno powiedzieć, nie wiem, mniejsza o to. Wyjście do ciepłej wody. Zasilanie zimnej mamy tutaj. Mamy tutaj zawór też z zaworem antyskażeniowym. I do tego będzie podłączony tutaj w tym kącie zmiękczacz. Także wszystko mamy, co mamy mieć. Co więcej, lecimy do hurtowni po pompki cyrkulacyjne. Także tu będą obie cyrkulacje. Jedna będzie sterowana z, z tego, przepraszam, z tablicy rozdzielczej, ponieważ będzie ona sterowana automatyką inteligentnego budynku, a druga pompka będzie sterowana oczywiście z automatyki pompy ciepła. Po to jest tam drugi peszel, żebyśmy mogli sobie przeprowadzić przewód do środka i podłączyć sobie pod pompkę P W dwa, która tu służy do cyrkulacji. Także jak mogliście zobaczyć już w tych w poradniku pomp ciepła, wszystko mamy ładnie opisane, kolorowe. Proste to jest w podłączeniu. No i tyle. Co więcej, budowa tak przygotowanej maszynowni to bajka. Jak się, Andrzejku, montowało?
Szybko!
<laughs> Bajecznie, co? Warto było poświęcić trochę czasu na budowie, po to, żeby, żeby w trakcie już montażu, kiedy zawsze jest mało czasu, wszyscy chcą grzać już, bo jest zima, jest zimno. Poza tym wszystko wygląda i pasuje. Kafelkarz zrobił kawał dobrej roboty, niczego nam nie przestawił i chwała mu za to. Dobra, lecimy do hurtowni. Rozpoczynamy kolejny dzień montażu. Nie było nas tutaj jeden dzień. <laughs> Płytkarz zdążył już położyć płytki nam na podłodze. A teraz bierzemy się za montaż zasobnika trzystulitrowego Joule. Zasobnik ze stali kwasoodpornej, wyposażony w zawór termiczny. Zawór bezpieczeństwa termiczny, czyli przy dziewięćdziesięciu stopniach Celsjusza i siedmiu barach wywala. Znaczy wywali już znacznie wcześniej, tak? Pełne otwarcie ma przy dziewięćdziesięciu siedmiu barach. Także taki jeden zaworek będzie, drugi będzie w naczyniu, e, przepraszam, drugi jest tutaj na, przy naczyniu przeponowym.
Także mamy dwa zabezpieczenia. Mamy też reduktor ciśnienia. Spójrzcie, zamontowaliśmy już pompy cyrkulacyjne. Zostały nam jeszcze zawory, zawory spustowe do tego i podłączenie, podłączenie wężownicy. Obu także to dzisiaj będzie zrobione i dziś uruchamiamy pompę ciepła. Większość kabelków mam tu już opisanych i podłączonych. Grupę pompową również podłączoną. Także do dzieła i czekamy, <laughs> czekamy, czekamy na efekty. Uporam się z tym i wieszamy jednostkę zewnętrzną. No i tak, jednostka zewnętrzna. Już jest zimno. <laughs> Para leci z ust. Jednostka jeszcze nie ubrana w blaszki wszystkie. Ktoś, kto jeszcze nie widział, jak ona wygląda. Cała to jest taka wytłoczka E P S-owa. Spójrzcie, jak to zbudowane. Wszystko to jest sama izolacja. Pytaliście, czy zrobić termowizję tutaj, pokazać. Jak nie zapomnę jej zrobić, to zrobię, bo jeszcze mam trochę pracy. Ale tak naprawdę co chcecie tu zobaczyć? Wszystko jest w izolacji. Jedyne co zobaczycie, to zimny tył. <laughs> To wszystko. Kabelki mamy puszczone. Tutaj kabelki pójdą sobie pod ziemią. Wszystkie kable są czarne, dodatkowo jest special. Także wszystko pójdzie sobie tutaj pod ziemią, pod, żeby się nic nie plątało. Takie życzenie miał klient. Klient nasz pan. Także zrobimy. Także jednostka zewnętrzna Bosch Compress siedem tysięcy to, moi drodzy, sama izolacja. Tak naprawdę wszystko tu jest w izolacji, więc monobloki są naprawdę dobrze zaizolowane. Cała ta obudowa tutaj to też jest izolacja. Cała ta pokrywa. Kurczę, miałem wam pokazać ostatnio wnętrze. Nie wziąłem sobie śrubokręta. Ale tak jak Patryk mówił, wszystkie zawory rozprężne, wszystko tam jest. To tylko chłodniarze będą wiedzieli, o co w tym wszystkim chodzi. Dobra, ja się biorę za czujnik pogodowy, który mam gdzieś tutaj u góry. <laughs> Wisi sobie kabelek. I czas założyć ubranka na jednostkę. Dokończyć w środku kilka rurek, kabelków i odpalamy. Kolejna jednostka <laughs> no, odpalona, <laughs> już jest wieczór. Także troszkę roboty jak zwykle czeka. Dobra, bez ględzenia do roboty. No i mamy już koniec pracy. Zobaczcie efekty.
Tak jak mówiłem wcześniej, przygotowane miejsce na e, zmiękczacz do wody. Zbiornik Joule trzysta litrów. Pompa ciepła Bosch Compress siedem tysięcy, czternaście, przepraszam, trzynastokilowatowa. O. Pracuje sobie sprężarka. Mamy separację powietrza i cząstek stałych. Mamy tutaj zawór przełączający, zawór bypassowy. Mamy dwie pompki cyrkulacyjne. Jedną mamy podłączoną do pompy ciepła, druga będzie podłączona do automatyki inteligentnego budynku, czyli ta będzie obsługiwała parter na piętro. Kabelki wszystkie wylądowały sobie ze ściany, dlatego to przełączanie, przełączy nie ma. Tu będzie kabelek internetowy wpięty do gniazda. Ten zaworek jest bardzo fajny, już mówiłem o nim wcześniej. <laughs> Naprawdę tak przyspiesza uruchomienie pompy. Wystarczy tym przelać, odpowietrzone, dwie minuty i po sprawie. Pompa startuje i, i już. Także super sprawa. Mamy dwie grupy pompowe, naczynie, prze-, naczynie przeponowe, podłączone do stulitrowego bufora. Także tak to wszystko nam wyszło. Włączyliśmy w tej chwili ogrzewanie całego budynku, piętra i parteru. Na razie będzie sobie pracowało przez tydzień na minimalnych parametrach, żeby troszeczkę beton nabrał ciepła. Później będzie włączone na jednej, później na drugiej kondygnacji wygrzew jastrychu. Tak, żeby sobie wszystko wygrzać, wysuszyć, co ma popękać na podłodze popęka i później wracamy do normalnego trybu grzania. Pokażę Wam jeszcze jednostkę zewnętrzną. Normalna pora uruchomienia. Troszkę ciasno. Mamy tutaj <laughs> rusztowanie. Momencik, się mróz zrobił. Proszę bardzo. Jednostka zewnętrzna. Ciekawe, jak mój mikrofon teraz będzie nagrywał. Stoję przed jednostką dosłownie nie, o, niecałe dwa metry. Jednostka pracuje na pełnej mocy w tej chwili. Zobaczmy, co ona sobie tutaj robi. O proszę, jak ładnie zamarzła. Ale. Hmm. Wszystkie rurki mamy zaizolowane. Odpływ kondensatu. No proszę, tak wygląda. Dobra, wracam do domu, bo robi się już mróz. Jak zwykle, jak zwykle jest zimno i ciemno. Ale tak wyglądają uruchomienia urządzeń. Niestety, dobra, muszę przecisnąć jakoś. Wszystko ruszyło, wszystko działa, można zwijać narzędzia i wracać do domu. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.